Ten, on najwięcej wpierdziela. A, a, a ten tutaj przyszedł do opakowania. Chodź, chodź, gwiazdeczko, ty jesteś najpiękniejszy.
Tak się właśnie zaczyna piąty dzień naszej podróży. Najpierw podtuczymy koty, potem je zabijemy i zjemy.
O, tu się, co tu się dzieje? Czekaj. Zobaczymy, czy ten, czy któryś zechce.
Zobacz. A nie, bo... Chodź, chodź.
O, jest!
Chodź, gwiazdeczko, nie smuć się. O ten pan tylko tak...
Jaki smuć, kurwa. Jaki smuć.
Nie, gwiazdeczko, nie smuć się.
Smuteczku.
Co ty?
No mówię, bo on się tak zdenerwował, bo ten przyszedł do niego tak.
Chodź, chodź.
Ty, ty byś się nie zdenerwowała? Ja całą noc spałem w nerwach, kurwa, żeby nie przyszedł. Yeah.
Zobacz, Kiciusiu, jaka kamera. Zobacz, zobacz, tutaj chodź. Nie uciekaj, wszystko będzie dobrze.
To ja mam jakieś śniadanie?
Jemy Kiciusia.
Przecież ja zjadłam, wyście kupiliście wczoraj wszystko na śniadanie, tak?
A ty zjadłem.
I macie już zjedzone.
Hmm. To coś nie pykło, ja nawet kurwa wody nie kupiłem, bo zapomniałem.
<laughs> Ja nie mogę.
Ale piwo były i dwie kurwa ćwiarteczki, wiśnióweczki.
Ale staniemy pod lewiatanem i dojemy.
Nie, wczoraj miałem fokus, fokus miałem w jedną mańkę.
Poranny postój na śniadanko pod lewiatanem. Trzeba coś spożyć, a potem w drogę. Nie wiem, czy dojedziemy dzisiaj do tych suczek trzecich, czy nie, bo w sumie nie wiem, ile tam jest kilometrów.
Siema.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przerwa.
Przerwa.
Przerwa. Kilometr ujechali, przerwa. Twoja trasa też prowadzi tamtędy?
No. Nie, tu na dół.
Czy tu na dół?
Tam chyba.
No.
Tam?
No.
No z wiatrem w plecy, a nie bocznym.
Dobrze.
No, dzisiaj będzie się jechało fajnie. Chyba. Śniadanie zeżarte. Ale przerwa jest, więc nie możemy jechać. A to o tej porze to krótka, pięć minut i...
Ale masz przyciętą oponę.
Gdzie?
U góry, drugą, jest to.
Tak, widziałem.
Krótka przerwa na przebranie.
Zajebista ta trasa.
Kosmos.
Kurwa.
Ej, jeszcze nie mamy kwatery zaklepanej. Tak to my dzisiaj dwieście zrobimy.
Mówiłaś się po Marcinie. Jedziemy. Nie?
Jezioro Piłwąg.
<laughs> Pił wąsy.
Piłwąg.
Jak?
Piłwąg. O.
Jedzie, Jacek?
Ja nie wiem.
Co ty z rowerem? Chciałeś wyjechać do środka?
Ja muszę fotę, no oczywiście. Obowiązkowo. Mi się tu kurwa nie chce stać.
Monia, każdą
A nie powie nie!
kurwa, tylko żeby stanąć, nie?
No, to jest pytanie retoryczne, kurwa.
Dlatego mówię, nie stawaj, bo kurwa zaraz będzie
<laughs>
wagoniki staną.
Kurwa i babka młody.
Nie no kurwa, trzeba dalej iść.
O. Tędy. Tamtędy nas trasa prowadzi, przez bagno. Ale chyba odmówimy. Czyli co, nie jedziemy przez bagno?
Nie, jeżdżenie po bagnie wciąga.
Weź mu się osmarkam zaraz.
<laughs> Właśnie na to liczę. Na filmie coś się musi dziać. Coś się musi czasem osmarkać. Każdy wciąga. Ale żeby się osmarkać, nie ma odważnego.
Odśwież.
Oni, oni robią.
Odpoczynek, przerwę.
Dobre. To ich wina.
Ja chciałam jechać przecież.
Dobrze, to jedziemy.
Kurwa mać.
Tak. Co, co pokazuje asfalt? Moim przerywana, czyli gówno, nawet nie jest utwardzona. Tu, teraz. Bo według Garmina tu się kończy asfalt. No, to skończył się asfalt i zaczął się nowy. Aha, no właśnie. Czyli Garmin miał rację, skończył się tam asfalt. Jeden. Zajebistej jakości mają te drogi gruntowe tutaj. A, tak. Się nagadałem, kurwa.
Było zapeszać pizdo jedna?
Jak oni to robią? Jest asfalt i nie ma asfaltu. Takie czary, czary z mleka. Magia świąt. Już jesteśmy na jedzonku. Jeszcze parę metrów, dasz radę.
To, jak nie ja.
Właśnie. Ale zajebiście, no.
No jest.
A tu taki folwark nad jeziorkiem, ale zajebisty. Jedziemy tutaj coś zeżreć. Serio?
Ale tylko dla ciebie. Też tam dużo.
Ale tutaj fajnie. Idziemy na tarasik. Dzień dobry. O, jakie tu piwko?
A na dworzu chcą siedzieć?
O, Grolsch jest, ale dobrze.
Ciągnąć. A ja nie umiem na kolana. Tylko.
Tu siedzimy?
No właśnie nie wiem, bo trochę wieje.
Ja, ja się chyba muszę wygrzać.
Tak? To idziemy do środka.
Nie, wydmucha, wydmucha, no tutaj.
Wypiździ.
No.
O, jaka tu plaża, ty, jaki, jakie tu zajebiste miejsce.
Wyrucha, chodź. No, ja, ja wam mówię, ja umiem wybierać, nie to kurwa co Remik. No Remik to wybrał tak, że chcieli nam później dopłacić, żeby był. Oj, macie coś takiego ten, jakieś danie dnia czy coś?
Nie, to to jest karty.
Okej.
Dzisiejszy obiadek wygląda tak.
Nocleg też.
No jeszcze nie wiadomo.
Oj, Monia, widzę, żeby tutaj ten masaż, tak, już się kusi ostro.
Bo nie, już tu kusi.
Masaż pałki.
I co, dobra, to ta twoja rybka? Jaka to jest?
A? Okoń.
Remika, ty co masz?
Okoń też.
Też okoń?
Bardzo dobre, no.
Okoń? A ty?
A ja nie wiem.
Słandacz, no słandacz.
Słandacz.
Za dziesięć minut mi oddzwoni.
I powie, czy w ogóle ma ten dom, tak?
Ona ma ten dom, tylko ona jest teraz w pracy, on nie jest przygotowany w ogóle, ona nie ma nikogo, kto jej to ogarnie i, i tak dalej, tak, więc ona mówi...
I co? Mamy coś?
Poczekamy dziesięć minut, tak?
Dobra, dzwonimy dalej, nie ma co czekać, tylko dzwonić, no.
No to dzwońcie, tylko no ona, ona, że tak, że trzysta złotych od, za cały dom, tam są cztery różne pomieszczenia, czy tam...
A i z wiatrem, więc jest git.
A? Myślisz?
Tak mi się wydaje, mam taką nadzieję.
No.
Ruszyliśmy z miejsca, w którym jedliśmy smaczny obiadek. Smacznej drogi trochę. Mamy szesnaście i pół kilometra do noclegu. Coraz mniej kilometrów robimy. Dzisiaj już będzie tylko około pięćdziesiątki. Ale to nic nie szkodzi.
Się nie zgodziłam na nagrywanie mojego wizerunku, jak pcham rower.
Ja nagrywam tylko twój rower, ciebie nie. On się zgodził.
Kurwa, całe oczy zajebane muchami. Przed chwilą nastąpiło bombardowanie muchami po oczach. Straszliwe.
Kurde, one gryzą te muchy.
Jak się nie zesrasz w głowie. Żyłka! Mogło ci jelito, ale w głowie?
Skąd plastelina w dupie?
No. A skąd mózg u niego w głowie?
No jesteśmy w zasadzie na miejscu. Przed chwilą przejechaliśmy koło kwatery, ale musieliśmy jeszcze przepedałować dalej, żeby sobie coś kupić. Wstyd przyznać, pięćdziesiąt dwa kilometry, pewnie z pięćdziesiąt trzy cztery będzie na końcu. Co zrobić? Ale dzisiaj w większej, w dużej mierze jechaliśmy po lasach, po szutrach. Także jechało się troszkę ciężko, ale bardzo ładnie. No i dobrze. A zaraz popijemy. Też dobrze. To Monia ma całą górę chyba, tak? Czy jak to tam?
Nie, chyba u góry jesteśmy. On już się tam roz...
Ognisko nie palić.
W domku.
Ja muszę się wysikać przede wszystkim, proszę
Nawet są patyki na kiełbasy.
Niech ci będzie. To Monia z Ramzesem jak zawsze.
Tak. Na jednym łóżku. Potem i tak pod łóżkiem kończymy, to tam.
Kurwa, idealnie dla was.
Nie, to chodź tu Ramzes, to będzie lepiej.
Tu, tutaj będę...
O tu, jać, ale się będziemy tu ruchać.
Kurwa.
Jeez.
To te drzwi nawet zabrałem. Z, z ten.
<laughs> Ale potem, Remik, a ty się nie ciesz, bo jak z Monią skończę, to ty jesteś następny.
Nie dadzą rady, kurwa, będzie hałas. Wiem, kurwa, ale ja zamknę te drzwi.
Nie, to ja tu przychodzisz, wypinasz dupsko i jedziemy.
Dobra. Skasuj to wszystko w cholerę.
Jacek też, widzisz, Jacek już się poszedł do łazienki przygotować.
Że co ja?
Jesteś trzeci dzisiaj na łożu małżeńskim, którego będę brał. No oni już się zaklepali, sorry.
<laughs> Dobrze. Jakoś z radością przyjmuję tą nowinę.
<laughs>
Nie, tak, ubiorę buty, bo chciałam już...
No to idziemy popalić ognisko. No ja idę, nie?
Chodź.
Kiciusiu, chodźcie, spalimy!
Tego możesz.
Kiciu. Plum.
Monia, spalimy go?
Spierdalaj.
No co, myślisz, że on się nie lubi palić?
To jest samica, możesz postać ją za sutki. Ma więcej niż Monia.
Zobacz. Ale ona karmi młody. Zobacz, ile ona ma ich tu.
To tamtego spalmy.
Ty jesteś głupi.
Ja pierdolę, kotów nie można palić, tyle ich tu jest. Po...
Komu by tam, kto by zauważył jeden w tą czy w tą, nie?
No właśnie. Komu one potrzebne?
No zawsze, to jest taki sam zasięg, po chuj wy tam siedzicie.
Kurwa, ja się dopiero co wykąpałem i ogarnąłem. No to co ci chodzi? Co ty? Co?
Leci młody. Chodź, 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 chodź.
To nie to zwierzę.
Kiciusiu.
Chodź. No. Zaraz spojrzę.
Ja pierdzielę, widzę ten radar.
Więc... Więc tu jest szesnasta.
Tam, ta, tam, tam jest deszcz?
No tak, tak. Granatowe jest deszcz.
Kurde, to moje, cała Polska w deszczu, tylko mamy farta.
My jesteśmy... My jest... No, no wiesz, no to nie jest tak już, bo zobacz.
No nie, no nie, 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 dobra.
To już poszło w piździec, nie?
Już widzę.
Właśnie u nas głównie jutro.
Ty mu kiełbasę lepiej daj, kurwa.